Syn Testri. <laughs> Ale dziwny Testri, kurwa. Dobra. Widzisz, chłopie, jeden sek- ja, ja z jednej sekundy twojego filmiku mogę zrobić komedię, dramat, znajdę innego aktora i jest X na czacie. To wyobraź sobie, jak ja bym na przykład kręcił dziesięciosekundowe TikToki, albo minutowe. Czy ja bym był kurwa gwiazdorem, byłbym Stanowskim, kurwa, na Fide, Sentino, kurwa, Michałem Wiśniewskim w jednym. Ale wiesz, czego tego nie robię? Bo mi się kurwa nie chce.
Gdyby wszyscy uczestnicy mieli uszyte stroje przeze mnie, to na pewno byłoby o wiele więcej złotych
Albo jebaną gałę. Żartuję oczywiście, beka, beka, nie? Czy wysąłbym bąka z dupy Meli Pustelnik? Mele to ci zaraz na mordę, kurwa, chłopie, napluję, ty. Jak można w ogóle wyssać bąka z dupy? Spoko, ona jest faworytką moją. Ile ma lajków? Ja cię kręcę, ale TikTok chyba jest tak złożony w ogóle, że to wszystko jest tak lajkowane, komentowane, połowa są boty, no a potem są dzieci, które nie potrafią powiedzieć ci dzień dobry na ulicy. I spuszczona w głowę, w dół, wada postawy, barki opuszczone, łopatki się nie kleją. I tak to właśnie powstaje, można powiedzieć, mm, idealny niewolnik. Tak jest. Ale o tym oczywiście w mojej książce Chuj do dupy i dwa strupy, która wydana będzie niedługo za miesiąc. Studniówka Everybody Makeup. Ale dziwny testri, wszyscy się wzorują na ten te, testream. I każdy ma fryzurę na Testriego. Testri z jakimś pierdolonym trendsetterem, kurwa, jak Kaz Bałagane.
Friz w końcu zapowiedział.
O kurwa.
Ty jesteś prawdziwy Freeze, czy jesteś tylko dublerem?
Będzie bajka. Lubię lizać jajka.
Jestem dziesięć centymetrów wyższy od mini Majka. Myślę, że mój udział w projekcie jest przesądzony.
Przesądzony. Lubię wsadzać w dupę dwa kondony.
Hej, o TikToczki, nazywam się Łysy zero zero jeden i to jest moje zgłoszenie do Twoje pięć minut trzy. Challenge. Zjem surowe jajko. Niby banalne, ale nigdy nie jadłem.
Kurka wodna. No spoko. Ja zawsze tak krytykuję tego TikToka, bo tak mam w umowie sponsorskiej, żeby krytykować właśnie duże, takie właśnie mocne social media i też mi w, w supus krytykować TikToka, ale jak to oglądam, to naprawdę to jest warte krytyki. To jest kurwa niesamowite. To jest kurwa niesamowite. Naprawdę. Kolejny niedoj- niedojeb.
Chłopko mamiko, mamy sprawę.
Mamiko tam gra? O kurwa, to pobieram.
Friz w końcu zapowiedział twoje.
I dobra, podrywamy Mamiko na Minecrafcie. Tylko muszę powiedzieć Agnieszce, że o zgodę ją spytać. Dobra. Nie, nie, nie krytykuj TikToka, bo TikTok, tak naprawdę ci ludzie sobie zarabiają kaskę, dobrze się bawią, szukają akceptacji, a ja sobie to oglądam i się z tego nabijam, a wiadomo, oni mogą też oglądać mnie i się mogą ze mnie nabijać, nie? Pamiętajcie, że to jest tylko żartowanie, nabijanie się. Ja pewnie jakbym spotkał te osoby w prawdziwym świecie, bym po prostu bił, zbił z nimi pionę, albo nawet bym się nie popatrzył na nie ze strachu. Kurwa mać, to jest tak, to, to...
Gdy do kolan miałem t-shirt X X L, bluzę X X L. W tej bluzie wyglądałem jak w worku. Spodnie
Friz w końcu zapowiedział twoje pięć minut trzy.
Nie, to, to jest kryminał, kurwa, to jest kryminał.
Ogladam ten stream od początku.
I co? I co?
Burczalo mi w brzuchu dwa godziny, więc zaczalem jest.
I co? No?
Od pierwszego kesa słyszałem już o wysysaniu baka z dupy, zapierdzielych spodniach, a potem zobaczyłem jakiegoś lysego chuja, jak wpierdala jajko. Zaraz puszczę pawia.
Spokojnie się rozkręcamy.
Ostatni raz robiłam usta dwa lata temu, plus minus. I one aktualnie wyglądają tak. Wiadomo, są mniejsze, ale dalej kwas w nich jest. Jeżeli ktoś kłamie, to nie znika, to się nie wchłania w stu procentach, nie ma opcji.
Ej, dobra, mam komunikat dla wszystkich. Baczność! Czekajcie, czy zdążę? O!
Myślę, że mogłabym e, wygrać ten program.
Nie kumam, nie kumam, nie kumam.
Zapraszam!
Ja w ogóle chyba przespałem, ja przespałem tą modę, e, bo poszłem w inwestycje, sprzedaż, kurwa, i waluty. E, e, tą modę, że wrzuca się, wyrzu- wrzucasz muzykę, ty się ruszasz jak niedojebany i jest napis na przykład, dobra, zbieram tutaj swoją konkurencję. Albo ja, ja chyba przespałem ten moment, ten moment tego nowego trendu, że ludzie wrzucają jakąś wypowiedź na, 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 na Instagrama czy na Snapchata, ruszają się tak dziwnie i, i nie kumam totalnie tego. To jest, to jest, to jest jakaś choroba psychiczna. To już jest kurwa choroba psychiczna moim zdaniem.
Najlepiej na co mnie stać. Ja
Dobra.
Are you kidding?
O!
That's unfair. She made those. I need to calm down. Everything's fine.
Amanda.
I'm an adult.
What the fuck? Ja pierdolę. What the fuck? Ja pierdolę, muszę to przepracować w mojej głowie. Nie, to jest niemożliwe. Świat, kurwa, wy... Nie, niemożliwe. Niemożliwe. Wiecie co? Ja pierdolę to streamowanie. Ja od jutra zaczynam leczyć tych ludzi. Serio. Zakładam jakąś, kurwa, nie wiem, WOŚP dwa, czy kurwa jakąś, nie wiem, agencję ochrony niedojebów i ja zacznę z tym walczyć i promować i pomagać tym dzieciom, bo to jest kurwa chore. Jakąś agencję Parysa, jakiś dom dziecka Parysa Platynowa dla niedojebanych ludzi i pomagać po prostu, pomagać wam, bo wy zabłądziliście, kurwa, naprawdę. Niesamowicie. To nie jest tak, że was obrażam, po prostu ja wam chcę pomóc. Nie, mo nie może, nie może tak być! Nie możesz tak być! Nie może tak być! Kurwa mać, widzowie! To nie może się ciągnąć dalej!
Nie będziesz w żadnym odcinku brał udziału, to już wiesz, nie? A teraz chcieliśmy ci powiedzieć dlaczego.
No. Co to kurwa jest? Co to kurwa jest? Gość ma pięćdziesiąt lat, kurwa, i gada z dwunastolatkiem o jakimś jebanym odcinku, gdzie kurwa skaczą do basenu. Kurwa! Nie mogę, spierdalamy, idziemy do Multiego grać w Minecrafta i wyzywać tam innych ludzi, że wyzjemy im gówno z dupy. Ach. Tak, nie, bo w sensie ja muszę im pomóc, bo te chłopaki po prostu zabłądzili, muszą przyjść, testosteron trochę wbić, trzeba ich wziąć na jakieś grube kurwy czterdziestoletnie, wiesz, żeby zapalili z nimi szluga, ta kurwa im przewinie kurwa bajerę, dwie godziny, wiesz, potem kurwa na osiedle, wuda, mefa, kurwa spanie cztery godziny w jakimś przystanku i jest chłopak nowy, jest chłopak nowy naprawiony. Przepraszam, że musiałem wstać. Tak pewnie tego nie zrobię. A wydaje mi się, że ja powinienem zacząć już pomagać światu, bo ja już się nachapałem swojego, że tak za przeproszeniem powiem.
Już no więcej do dupy nie zmieszczę. Um, I wydaje mi się, że to jest ten moment, kiedy ja, wiesz, uratowałem... To tak się mówi, takie przysłowie, że uratujesz siebie, potem swoją familię, a jak jesteś już tam zaspokojony na tych płaszczyznach, to czas uratować świat. Bo czasem ludzie w wieku piętnastu lat mówią, że uratują świat i są kurwa tymi ostatnim pokoleniem. Kurwa, ostatnia to ty byłaś kurwa na W F-ie na bieganiu, kurwa, nie pokoleniem jesteś ostatnim. I, i ci, ci ludzie mają, kolejność się pojebała, oni chcą uratować już świat. A ma kurwa piętnaście lat, kurwa, i jeszcze, wiesz, włosy na jajach nie rosną. Czy tam na piździe. Rozumiecie, o co chodzi. Kolejność jest bardzo istotna. Można uratować świat, ale na początku uratujmy ten własny świat, czyli nas. Potem warto zająć się bliskimi, a następnie bawić się w ratowanie świata. I chyba to jest ten moment, kiedy ja muszę uratować świat, widzowie. Ja muszę uratować świat.